Siemanko widzowie, witamy was w odcineczku jeden na jeden bez celownika o dwie stówki.
O dwie stówki.
Ja kontra profesor.
Dzień dobry, cześć. O, czemu bijesz mojego bałwana?
Dzień dobry, cześć. Co, dzisiaj się zmierzymy o grube pieniądze.
A. <laughs> Tak.
<laughs> No bo stwierdziliśmy, że granie na sucho nie ma co. Więc poszedł zakładzik o dwie stówki bez celownika, więc może być dosyć ciekawie.
No, dobra, to co?
Ja uważam. Zachęcam was do zostawienia łapek w górę, subików, komentarzy. Bardzo chętnie poczytamy komentarze, co możemy poprawić, co byście chcieli oglądać. Będzie nam bardzo miło, jak będzie jakiś odzew pod filmami.
Tak jest.
To co, zaczynamy?
Tak jest. Tak, ja daję...
Nożówka, kto w jakiej stronie?
Tak jest, daję restarcik. Nożóweczka. I co? I zostaniesz po prostu... Ten.
Ty zostaniesz zmielony.
Ty zostaniesz biedniejszy po prostu o dwie stówki, no.
Ty zostaniesz zmielony dzisiaj jak niedzielny obiad.
Aha. No, ty już widzę, zaczynasz, zaczynasz, tak? Tutaj prowokować mistrza profesora.
Tak, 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 tak. Tak.
Dobra, wie... O, i znowu bałwana zepsułeś, no. <laughs>
Aha.
Dobra. Łatwo tutaj wyszło.
Aha.
Łatwiutko, łatwiutko, dobra. To ja zacznę po stronie Tero. <laughs> Tutaj, żeby nie było.
Tego się nie spodziewałem.
Widzisz. Dam ci trochę szansę. Dobra, restarcik i już gramy, tak? Od razu tutaj lecimy.
Tak.
No i dobra, to lecimy.
Lecimy z nim, widzowie. Do spodu. Do spodu z profesorem.
No, dobra, to tutaj
Lecimy, dur.
porobimy chyba na łeb. Początek.
Rób na łeb. Nie, nie powstrzymuj się. Po co tą pakę plantujesz?
O, tutaj byłeś, o ty gnoju, o ty gnoju.
<laughs> Tylko złapałem i przyszedłem.
As.
I napotkałem twój łepek, który wyszedł ze smołka.
No Boże. Widzicie, co ja tak właśnie próbuję.
No i po co, no i po co ci te plantowanie od razu, co?
Weź, weź, naprawdę. Przyfarcisz i tyle.
Zlituj się.
Weź, już naprawdę, ty kozi, kozi bąku, ty.
Chyba dwie stówki będą na moim koncie.
Kozi bąku, ty kurwa.
Widzowie, jak wygram dwie stówki, to skinek dla was.
O. Skinek. Ty umiesz skiny rozdawać w ogóle?
Nie. A ty?
No, ja też nie.
Gdzie kampisz?
A kampię właśnie, wiesz?
No domyślam się, że kampisz.
Muszę kampić. A ty gdzie kampisz?
Chodzę po mapie.
Ta, chodzisz po mapie.
No chodzę.
Nie no, jak ty nie dostajesz?
<laughs>
Boże, taki info miałem i nie wierzę, nie?
No wszystko miałeś, wszystko wiedziałeś. O, co to za... E. Słyszysz dźwięk?
No słyszałem.
O, no, normalnie, kurczak.
Co to było? A, kurczę.
Kurczuk. Strzelałem...
Kurczyczek.
Strzelałem w kurczoka i on normalnie dźwięki oddawał, jakbyś zostawał ty.
Mhm.
Bo ty kurczok.
Kurde. Serio. Ja pierdolę. Nie wiem, ty tak farcisz, nie? To jest chuj.
Ooh la la la. I want you baby. Ooh la la la. Jedziemy z profesorem.
Boże jedyny, Boże jedyny.
Widzowie, to jest pierwszy mecz, pierwszy mecz.
No mój też, mój też.
Gdzie ty znowu?
Twój też?
Gdzie ty znowu kampisz?
Ty gdzie znowu kampisz?
Ty gdzieś kampisz na sto procent.
Ja nie kampię, to ty kampisz.
Ty kampisz.
Ty nie wiadomo, gdzie łazisz po tej mapie.
Ja chodzę gdzie chcę i jem co chcę.
Jedz co chcesz, chodź gdzie chcesz. Ale po co łazisz na moim respie? To jest pytanie.
Dla zabawy.
Dla zabawy.
Nie, no nie macie ty.
Ciebie też nie ma. Ile można chodzić po tej mapie? Co?
Nie wiem. Boże, Peter nie siedział w rogu.
Ja nie siedzę w rogu, właśnie o to chodzi, wiesz?
Jak nie siedzisz w rogu?
No nie.
Siedzisz.
Nie siedzę.
A co robisz? Powiedz, co robisz.
No chodzę po mapie.
Gdzie? Ty nie chodzisz po mapie.
Chodzę po mapie.
Jak ja też chodzę po mapie i co?
No to widocznie się mijamy, no.
No to wróć się i cię zabiję.
Już się wracam.
No to się wróć. Nie wiem, co ty pokazujesz dla tego widza?
No, chciałbym ciebie, ale ciebie nie ma.
Nie wiem. Nie no, ty kampisz gdzieś na sto procent.
To ty kampisz. Po co kampisz na tym sajdzie? No, ale fejka dał.
No. I co, nie kampiłeś ty cioto?
No nie, dopiero co tu przyszedłem.
Ta.
No, to zobaczysz na P O V.
Siedział, siedziałeś, ta, siedziałeś tam cały czas.
To zobaczysz na P O V. Zobaczysz na P O V. Zobaczysz na P O V. W odcineczku zobaczysz.
O tym co? No, ja nie będę oglądał.
A, no to je, jeb się psie.
Chyba że wygram. <laughs> Chyba że wygram to. No teraz gdzie jesteś?
W dupce Mary nie. A ty?
Ja chodzę.
Nie chodzisz nigdzie.
Chodzę, tu się rozglądam, tu patrzę, to to.
Ja też się rozglądam wszędzie. Dookoła siebie, wiesz?
Mhm.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. My się mijamy cały czas, wiesz o tym?
Możliwe.
Musisz... O Boże.
A ty byłeś tu? Szedłeś tu z prawej strony?
Mhm.
A ja, człowieku, dojechałem w sumie od siebie na początku od wody, ale mówię, nie no, zawrócę i poszedłem tu pod tymi budynkiem, nie? I z drugiej strony wyszedłem tam od twojego respa.
No.
I tu już mówię, a dobra, idę tutaj za te, te klocki, może będziesz wchodził gdzieś do domku, to cię zobaczę, nie?
Nie, no, autentycznie musieliśmy się minąć, no.
Aha, wszystko w lewo.
U. Dobrze, dobrze. Gdzie, ta, gdzie ten kałach? Nie ma kałacha, poleciał.
Nie ma. Odleciał w kosmos.
Ale ja, a ja se kupię, se kupię tutaj.
Sekupse.
O, coś tam siadło teraz tego gila.
No. No, a mi wszystko do lewej poszło. Chyba z pierwszą kulką cię może trafiłem. Oho!
O, ho, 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 ho.
Widzowie, on oszukuje, gra z, zaczął grać z tym, z celownikiem na sto procent.
O, ale, ale siadło teraz. Mua.
Bo to jest taki oszust.
Ta, ty jesteś oszust. Jesteś zwykły właśnie oszust.
To było niemożliwe, że mi chłopu takiego one-tapa daje.
No nie. A ty jesteś.
A ty?
Ja tu. Tutaj tak trochę tak wiesz gram. O Boże, nie. Ale się zaklinowałem, ty.
Gdzie?
Co?
Gdzie się zaklinowałeś?
No, zaklinowałem się, ale już wyszedłem. Gdzie jest Peter?
Gdzie ty jesteś? Otworzyłeś te drzwi od domku i co? W domku pewnie siedzisz.
Mm.
Na górze.
A ty?
Co? Na sto procent siedzisz w domku na górze.
<laughs>
Ja tam nie wchodzę nawet, bo bez sensu.
A, jak zacząłeś tak gadać, to już wiedziałem, że tu jesteś, nie? O, już wiedziałem, że tutaj.
A gdzie poszedłeś?
Ja chodziłem cały czas na dole, patrzyłem, czy tam gdzieś nie kampisz na schodach, wiesz?
Mm. Takie bucisze.
Dobra, coraz bliżej dwóch stówek tutaj. Odrabiamy.
Uuu.
Nie!
Ale wiesz, co jest najgorsze?
O!
Że z akacza widać, gdzie kule lecą, a z tej emki nie widać.
Hmm. To w sumie fakt.
This is problem, this is problem.
No już tam korekta szła, nie? A dostałeś coś? A, dostałeś dwadzieścia sześć.
Dostałem. Coś tam dostałem.
Ciekawe. Ciekawe. Ciekawe, ciekawymi ścieżkami chodzisz, wiesz?
Czemu?
Ja cię nigdy złapać nie mogę.
Ja ciebie też nie mogę złapać.
No nie. No nie. Dlaczego to się tak dzieje?
Co się dzieje? Skąd to zwątpienie?
Słyszę... A słysza... słyszałeś mnie?
Nie.
Tak szczerze? Nie? No to pół biedy, nie?
A, czy ja wiem, gdzie jesteś.
Gdzie? O! Banie mi walnąłeś.
Jak?
Nie, no nie wierzę. Jak bot się w okno wbija, ja go nie zabijam. Nie mogę, nie mogę.
A ja ty dostałeś przez ścianę?
No ja przez coś dostałem, nie?
Przez ścianę, bo ja skanowałem, ale myślałem, że wyszedłeś przez te drzwi.
sześć H P mu zostało, no niewiarygodne.
No. Ale ty byłeś na pyr pyrtkę.
O, pierdyle.
Ty byś był na pyrtkę.
Jeden ten, jeden pocisk, nie? Jeden pocisk i by było.
Znowu gdzieś kampi.
Wzywa się ten, który kampi.
Peter! Uuu.
Szaruś, gdzie jesteś?
Ja chodzę tutaj.
Ja też chodzę po mapie.
Co? Widać. Widać cię tam.
Ej, ale zławy, że mi się minęliśmy, bo ja tam byłem w tym samym miejscu.
Aha. Pierdolę, jak przyfarci, no.
No, słyszałem. Jezu, plan.
Ale ja na początku podbiegłem od prawej, nie? W sensie do prawej i chciałem sobie przejść na shifcie, no.
Ale, a ja przeszedłem, człowieku, przez ten garaż swój.
No ty gadasz.
No, ja byłem w garażu i ty musiałeś być tu za skałkami, gdzie ja akurat wyszedłem z tego garażu do lewej strony tam.
My cały czas tam się mijamy, nie?
<laughs>
<laughs> Niewiarygodne to jest.
To było niemożliwe. I właśnie tak się odwróciłem i ty coś mi mignęło i nie wiedziałem, czy to było po prostu, że się odbicie od y, szyby tam w tym garażu, czy to ty mi mignąłeś właśnie gdzieś tam, nie?
No. Mhm.
Ja takiego...
Cały czas się mijamy, nie?
Takiego mindfucka miałem.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
A ty?
Nie, nie, no to nie wiem, to jest niewiarygodne, nie? Chłop tam się skitrał. Dostałeś coś?
No.
Ja też.
Wstałeś?
No.
Idziesz po las.
Szczerze? Powiedzieć ci?
No.
Trochę mam daleko, nie? Bo poszedłem po prostu jakby dalej, nie?
Hmm. Gdzie dalej? Że do mojego respa? Nie wierzę w to.
O! O, ale panika była.
Ej, a poszedłeś od mojego respa tam do prawej strony?
Nie, nie, nie. Poszedłem jakby ta...
Od lewej. No to ja poszedłem tam. Się znów minęliśmy.
No, znowu się minęliśmy.
Dobra, teraz City, City! Teraz tutaj nadrabiamy, nie?
Tak. Ty jesteś na domku, śmietniku ty.
Kurwa. Ja pierdolę.
O, ale heada mi dałeś! Ja pitole, ale obsrany byłem.
Nie wiem.
Ty jeszcze defo miałeś, ty.
O bo... No.
Ale byłem obsrany, chłop mi heada dał.
Ja. Ty farcisz! <laughs> O jest.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, farce.
O Boże, jeszcze szychę taką dostałem teraz.
Nie wierzę, że chłop tu był, ja myślałem, że ty zszedłeś na dół.
O, dobrze. Dobrze.
Jeszcze z tym pięć siedem obsranym.
Uuu.
Na kacza to się nie da blisko.
Dobrze, dobrze. <laughs> Dobrze. Dawaj pieniądze, dawaj pieniądze.
Się tak nie ciesz tam. Bo będziesz bulił.
Żebyś ty, żebyś ty nie boli.
Boli, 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 boli.
Nie, no co jest?
<laughs>
Pierdolę.
Ale żeś mnie obijał cały czas, cały czas mnie kąsałeś, nie?
Nie wiesz. Nie da się trafić bez tego <laughs> celownika, kurwa.
<laughs> No nie da się, nie da się. Są, są takie problemy, że to hit.
Zresztą te- takie kile to człowieku takie proste, nie?
No.
No, znowu.
Aha. Chłop nie wiadomo gdzie jest.
Aha. Nie mogę, nie mogę, nie?
Ale fart. Ale ja mam dzisiaj szczęście.
Boże.
Ale ja wiem czemu, wiem czemu, bo miałem wczoraj urodziny.
O, masz. A, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję. To wszystko dzięki temu. Zadałem trzy pestki i ci trafiłem w głowę.
Wszystko dzięki temu. No. Ładnie, ładnie. Gdzie ty jesteś? Co?
A ty? Po co kampisz na tym dole?
Ja chodzę, szukam. No nie mam ja na, akurat na dole, jestem na dworzu.
Jesteś na dole.
Nie.
Tak.
Nie kłam.
Wiedziałem, a chciałem zbejtować drzwiami.
<laughs> O, dobrze, kurde. Ważne rundy teraz, nie?
No byłeś na tym dole, nie?
Cały czas, no. Cały czas, drogi chłopcze.
Cały czas byłem na dole. Szukałem cię w stodole.
Tararara.
Snoop Dogg. Yamala. Yubadabadibadabadi. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Shabadabada. Yubadabadabadabadi.
Je!
Nie!
O! Boże.
Zablokowałem się o te schody gówniane.
O, dobrze.
Mogłem iść do drugiej strony.
Pięknie.
Ah!
Pięknie. Dobrze. O, mam stresa, ty. <laughs> Powiem ci, że mam stresa, nie?
O dwie stówy, że stracisz masz stresa?
No.
Och ty, ty.
Ty kozi bąku, ty.
Quasi bąku, ty.
Nie! Weź, człowieku.
Jednym strzałem.
Jakiego ty masz farta w ogóle? Człowieku.
Ej, ale to jest, ej, to jest taka niewdzięczna kampa, co ty tam siedzisz. Że jak cię wychodzę, to cię po prostu nie widać, dopiero muszę głębiej wyjść, nie?
<laughs> O, ale to, jak to się dzieje, że ty człowieku tak farci?
Nie wiem, nie wiem.
Eee, człowieku. To jest niesprawiedliwe, nie? No i dobra. Chłop dostaje siedemdziesiąt jeden. Nawet się nie żegnam, nawet się nie żegnam.
Dwie stówki, dwie stówki, dwie stówki, dwie stówki, dwie stówki, uuu, uuu, dwie stówki, uuu, uuu.
Dobra, nara.
Nara, łapka w górę, komentarz, subskrypcję. Nie.